Najlepsze małżeństwa są aż po grób, te mniej udane aż po salę sądową.
Sprawa Aldony Kowalik przeciwko Przemysławowi Kowalikowi o rozwód i podział majątku. Proszę wstać, sąd idzie.
Proszę usiąść. Na początek poproszę powódkę.
To ja skoczę. zero siedem żubrówki, jak zawsze.
Nie o to chodzi. Chodzi o e, powódkę Aldonę Kowalik. O co pani wnosi?
Moja klientka wnosi o rozwód z winy męża oraz o przekazanie całości majątku na rzecz powódki.
Strona pozwana.
O rozwód bez orzekania o winie.
O winie też pamiętam.
I o przyznanie całego majątku pozwanemu.
Dlaczego?
Bo ja na to wszystko zarobiłem, ciężko pracując, a ona tylko w domu siedziała.
Ja siedziałam?
Ty siedziałaś, ty siedziałaś w domu, siedziałaś tylko.
Ja siedziałam? Człowieku, ja się domem zajmowałam, rodziną się zajmowałam, dziećmi się zajmowałam, mężem się zajmowałam, psem męża się zajmowałam, gówna z dywanu zbierałam, po psie też.
Ta, domem. O, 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 to... Dobrze.
I wiesz co? A ten śmierdziel, panie sądzie, ten śmierdziel nawet palcem nie ruszył. Ale to w, w sumie nie ma co się dziwić, bo w ogóle nie umiał palców używać.
Proszę o ciszę. Sędzia Krzysztof Ibisz. Zaczynam awanturę o kasę. Mamy dwie drużyny. Drużynę zielonych i niebieskich. Losuję pierwszą kategorię. Kategoria historia. Zaczynamy licytację. Biorę po pięćset złotych z konta każdej drużyny.
Ale jak, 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 zaraz, jakie pięćset złotych?
No koszty procesowe. Biorę po pięćset złotych z konta każdej drużyny i słucham państwa.
Niebiescy pięćset.
Niebiescy pięćset, zieloni tysiąc.
Zieloni tysiąc.
Niebiescy osiemset.
No ale jak to? No osiemset to mniej niż tysiąc.
Tysiąc osiemset.
tysiąc osiemset po raz pierwszy, po raz drugi i po raz trzeci. Odpowiadają niebiescy. Oto pytanie, przypomnę kategorię historia. Pytanie brzmi. Kto w rok po waszym ślubie w dwa tysiące ósmym roku sfinansował remont całej łazienki?
Y, prywatny pożyczkodawca.
Niestety jest to błędna odpowiedź.
Prawidłowa odpowiedź to mamusia powódki.
Super. No super.
Panie Przemysławie, to pan takich rzeczy nie wie?
Wiedzieć wiedziałem, tylko przez usta mi to nie chciało przejść.
I w tym momencie pozwany traci większość swoich pieniędzy, ma na koncie jeszcze pięćset złotych, dom i samochód. Losuję kolejną kategorię. Kategoria chemia.
Nie, to my nie.
Biorę po pięćset złotych z konta każdej drużyny i słucham państwa.
Zieloni sześćset.
Zieloni sześćset. Pan pozwany, daje pan samochód?
Nie, nie, nie dam, nie, nie, nie dam, nie dam, nie dam.
Daje czy nie? Daje czy nie? sześćset po raz drugi, sześćset po raz trzeci. Oto pytanie z kategorii chemia. Odpowiadają zieloni. Jak długo trzeba wietrzyć łazienkę po tym, jak mąż skorzysta z ubikacji?
O. Mm, no to ze trzy godziny.
Niestety błędna odpowiedź.
No jak to błędna? No jak, ale nie no, zaraz, no ale, ale jak błędna?
Trochę pani przesadziła. Odpowiedź prawidłowa. W rekordowym przypadku w grudniu dwa tysiące siedemnastego roku przestało szczypać w oczy po dwóch godzinach i trzynastu minutach.
No to tyle.
Pamiętam tę grochówkę. No.
W puli mamy już cztery tysiące dwieście złotych. Losuję kolejną kategorię. Kategoria ekonomia. Biorę po pięćset złotych z konta każdej drużyny i słucham państwa.
Zieloni osiemset?
Ale jak to, to powódka ma tyle w ogóle na koncie?
No teraz nie ma, ale ma dzieci, niedługo osiemset wpłynie, tak?
Sąd to doskonale rozumie, moja mama wciąż nam nie dostaje.
Niebiescy auto.
Auto po raz pierwszy, auto po raz drugi i auto po raz, po raz trzeci.
Prędzej zejdę, niż dostanę ten rozwód.
Oto pytanie, kategoria ekonomia. Bułka z szynką kosztuje sześć czterdzieści. Szynka jest droższa od bułki o sześć złotych. Ile kosztuje bułka?
Ile kosztuje bułka? Dobra, sp- z treścią, spokojnie, ja, ja pytam.
Treścią jest?
Skoro y, szynka jest droższa od bułki o sześć złotych, no to proste jest, że bułka musi kosztować dwadzieścia groszy. Odpowiedź to dwadzieścia groszy.
Gdzie dwadzieścia groszy? Wczoraj bułkę kupowałem, czterdzieści groszy kosztowała.
Nie, dwa...
Odpowiedź czterdzieści groszy, odpowiadam ostatecznie.
Dwa...
To jest odpowiedź, tak?
Tak.
Niestety nie. Bułka kosztuje dwadzieścia groszy.
dwadzieścia, no.
No, oszukała mnie ta menda, no.
Jak pan się zwraca do Wysokiego Sądu?
To, to nie ta menda, nie.
Nie, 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 nie ta menda, nie, ta menda nie.
Y, y, menda z tego sklepu, gdzie się bułki kup- kupuje.
Z piekarni menda.
Na dwadzieścia groszy mnie orżnęła, bo czterdzieści.
Pan, Me, pan Menda tu wszystko dobrze jest.
Przepraszam.
Płynnie losuję ostatnią kategorię w grze. Kategoria geografia. Biorę z konta waszych drużyn, co tam wam jeszcze zostało i słucham państwa.
Zieloni wabank!
Niebiescy wabank!
Wydaje mi się, że wiem, kto krzyknął jako pierwszy, ale ponieważ jest to decydujący moment gry, poproszę o powtórkę państwa licytacji w zwolnionym tempie. Zobaczmy.
Niebiescy wabank. Ała.
A więc wszystko jasne. Zieloni wabank! Uwaga, oto pytanie. Przypomnę kategorię geografia. Posłuchajcie. Gdzie leżą brudne gacie i skarpety męża w domu?
Kurwa wszędzie.
Tak jest!
Każdy przecież tak robi.
Proste pytanie.
I to była bardzo dobra odpowiedź i decydujący moment w grze. W tym momencie wszystkie pieniądze przechodzą na konto powódki. Gratuluję!
Basiu, dziękuję, dziękuję.
Chyba że zdecyduje się pani zamienić cały swój majątek na to, co mam w tej oto czarnej skrzynce.
Nie, no ja na pani miejscu bym się jeszcze zastanowiła, także nie...
No, nie. E, bierę. <laughs> Tak, tak, tak.
Decyduje się pani, tak?
A chuj przygodą. <laughs> No. Tak, tak, dobra, dobra. Nie wiem, wiesz, wiesz.
Mam otworzyć?
Oczywiście tak.
Proszę bardzo. Na co zamieniła pani cały swój majątek? Sprawdźmy. A w czarnej skrzynce mam... Oto on, legendarny ogórek. Gratuluję.
Dziękuję. Nie no, ja przecież się teraz rozwodzę. Przecież będę sama, się przyda.
Zrobi... Zrobi sobie pani sałatkę.
A że zjeść, no też można. <laughs> Też można.
Proszę Państwa, a więc majątek małżonków w tym momencie przechodzi na własność Skarbu Państwa. To wszystko w dzisiejszej awanturze o kasę. Dziękuję bardzo.
Ale jak? Ale
Jak już? No jak?
Ale jak tak szybko? Dlaczego? To koniec już? Dlaczego?
No, rano Wysoki Sąd musi wstać do szkoły, a lekcje jeszcze nie odrobione.
A, no tak, no, no tak.